I witam wszystkich w nowym vlogu. I dzisiejszy szef kuchni, czyli ja we własnej osobie, przygotowałam tutaj na śniadanko przepyszną jajecznicę, praktycznie prawie na swojskich jajkach, dlatego że się pomyliłam i część jajek wzięłam swojskich, a część z takich sklepowych, ale za to na swojskim boczku. I tutaj przygotowałam pomidorki swojskie, ogórki, które żeśmy wczoraj razem zbierali. Gumiś mi dzisiaj rano poleciał właśnie po cebulkę. Także śniadanko naprawdę jest pięknie pachnące takimi, wiecie, świeżymi pomidorami, świeżymi ogórkami i mam nadzieję tylko, że nie przesoliłam tej jajecznicy, bo robiłam z 12 jaj w sumie, tylko jedno było przepiórcze, <laughs> także wiecie co, rzadko się zdarza, żeby robić z takiej ilości jajek i ja nigdy nie wiem ile, wiecie, tak naprawdę posolić. I łączę się z wami już od drugiej strony kamery, jestem przygotowana, czekam na Patrycję i wyruszamy do Rossmannka. Nie będę robiła nie wiadomo jakich zakupów, zapasów, dlatego że no kiedyś nie było tej dostępności do polskich kosmetyków w Irlandii. Nie było takich stron, a teraz dziewczyny live'y robią i mnóstwo rzeczy już można kupić po prostu online, także nie nastawiam się na jakieś mega zapasy, naprawdę te zakupy będą bardzo rozsądne. To, co potrzebuję i w ilościach takich naprawdę przyzwoitych, także jestem z siebie dumna, bo pomimo tego, że wiecie co, ostatnio weszłam do Hebe i nie wiedziałam, <laughs> gdzie pierwsze uderzać, bo dla mnie tam wszystko było po prostu nowością, to i tak ograniczyłam się do kilku produktów. Rossmann, no też pewnie tak będzie. No. Sylwia poszła do kosmetyczki robić sobie paznokcie, a my same właśnie z Patrycją sobie będziemy wyruszać. No i z moim Sebastianem, bo nie wiem, czy mówiłam, że Sebastian przyjechał z nami na ten urlop. I z Natalią, tylko Natalia, moja bratanica, gdzieś tam idzie sobie na spotkanie, bo tam się umówiła z koleżanką. A my wyruszamy na galeję i Pepco może zaliczę, zobaczymy, może tam będzie Pepco. I zgarniamy z parku naszą bratanicę. I taką mamy laseczkę.
No i że kazała pozdrowić.
<laughs> Wstydzio! Pokaż się! Nie.
Czekaj, bo nie słyszę.
Trzeba musisz iść tu.
No.
Siema.
Natalia, papa, bądź grzeczna. <laughs> Na tym spotkaniu.
Pierwszy raz po Natalii. To jest pierwszy raz.
<laughs> Nasza mała Natalia, która jeszcze 3 lata temu, tutaj przebitkę pokażę, jak wyglądała, a teraz taka pannica. Po prostu nie wierzę.
O, możesz zrobić przebitkę.
I mamy przystanek gdzie? Pepco. My już wracamy i mały przystanek do paczkomatu, dlatego że Patrycja odbiera mi ubrania, które zamówiłam przez internet i chyba to ubrania przyszły, dlatego że jeszcze wazon zamówiłam, ale wydaje mi się, że to są ciuchy, co? Miękkie? No to dobra. Jestem ciekawa, czy teraz się po tych kilku dniach pobytu w Polsce, czy ja się zmieszczę po prostu. <laughs> Jest takie gorąco dzisiaj, 28 stopni, także nie spodziewaliśmy się tego, ja się nie spodziewałam. Znaczy wczoraj też było ciepło, ale był fajny wiaterek, że poszłam w takiej, wiecie co, bluzie z długimi rękawami, także gotowałam się dzisiaj, ale nie narzekam, dlatego że naprawdę pogoda jest wspaniała. A w międzyczasie oczywiście żniwa cały czas trwają.
Dobra, nie, weź.
Tutaj chłopaki ustawiają sprzęt, czekają na przyczepkę, ponieważ zaraz przyjdzie przyczepka, po to, żeby właśnie żyto do tych wielkich silosów, to są silosy, tak to się nazywa?
Podłóż tego troszkę pod Czekaj, gumisie, mniejszego.
Silosy.
To nie wejdzie.
Władować. Fachowo tak <laughs> nie potrafię określić. No władować, dobrze mówię. A tu jest pan Radzio, brat Sylwii, kierownik tego zamieszania. Cześć, Radek.
I teraz kręć. Cześć, tu pomagiery.
Proszę Państwa, to nie jest zwykły Radek.
Pan gumiś robi.
To jest
To jest młody rolnik, przyszłość Szczuczyna.
młody rolnik, tak. Mój brat, Radzio. No i mój gumiś oczywiście tutaj rządzą.
I wjechała ostatnia przyczepka dzisiejszego dnia. <laughs> A my kobiety idziemy robić kolację mężczyznom zapracowanym. Smacznego, Gumisiu. Czekamy jeszcze na Wiktora, bo się kąpie, a w międzyczasie jak chłopaki zwalali ostatnią przyczepkę, to przygotowałyśmy ze Sylwią taką bardzo delikatną kolację, dlatego że no jest bardzo duszno, bardzo gorąco i nie chce się im takich ciężkich rzeczy jeść, a więc na stół wjechała taka delikatna sałatka na śmietance z pomidorami i ogórkiem.
Popis jednak?
Jajka mam nadzieję, że wyszły na wpół miękko. Sprawdź, Gumiś.
Nie, wyszły takie, jakie wyszły.
No ale zobacz, czy one są na wpół miękko.
No tutaj jadło.
Chlebuś. Ale to tak, ale w środku mają być takie.
No, do mnie.
Nie, nie. Ale no to nie o to, o co mi chodziło, no ale okej.
No.
<laughs> Kawałek wędlinki, sera wędzonego, majonez, jakby ktoś miał ochotę do jajek i no ktoś, Wiktor albo Łukasz, bo my ze Sylwią kolację jadły. Ciasto. I zwieńczeniem dzisiejszego wieczorku jest piwko ciemne, książęce, <laughs> ale tylko ja piję, bo Sylwia nie może, antybiotyki bierze. I ciasto malinowa chmurka, dobrze ja to mówię? Tak. Pewnie dość znane, dlatego że dzisiaj dzwoniłam do siostry i siostra mówiła, że ma w planie to zrobić. Tu jest biszkopt, nie, ciasto kruche na spodzie, tak?
Tak.
Galaretka razem z malinami, bita śmietana z mascarpone, zapieczona beza i migdałki jeszcze sprażone.
Maskarpone.
Także naprawdę zgrzeszę dzisiaj <laughs> przez moją bratową. Dziękuję Wam ślicznie za oglądanie, za obecność. Dziękuję za odwiedzinki, buziaki, na razie, pa pa, do następnego vloga.